Wielu polskich przedsiębiorców straciło dorobek życia. Musieli walczyć o każdy dzień przetrwania w pandemii. Tylko po to, żeby teraz rząd Tuska rozdawał na jachty i kluby swingerskie. Żona senatora Beniamina Godyli kolejne pół miliona. Radny Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Michał Żurek kolejne pół miliona. Magda Gessler, postać znana, na swoją warszawską restaurację Fukiera kolejne blisko pół miliona. Za te jachty, za, te, za ten klub swingersów, za te solaria, hotele na zapleczu kebaba, za to wszystko. Każdy Polak będzie płacił aż do dwa tysiące pięćdziesiątego ósmego roku.
Myśleliście, że afera z K P O to jakaś nudna polityczna paplanina o kasie, której i tak nie zobaczycie? Błąd! To największy przekręt trzeciej R P, a wy jesteście w samym jego centrum. I nie, nie jako beneficjenci, jako frajerzy, którzy za to wszystko zapłacą. Anna Bryłka z Konfederacji wjechała do kanału Zero jak taran i wyłożyła kawę na ławę. Bez owijania w bawełnę, bez politycznego bełkotu. Powiedziała jak jest. I wiecie co? Rząd Tuska i jego brukselscy kumple pewnie modlą się, żeby to nagranie zniknęło z internetu. Dlaczego? Bo Bryłka ujawniła mechanizm, który ma was oskubać do ostatniej złotówki. Odpalamy analizę tego, co tak naprawdę tam padło. Zapnijcie pasy, bo to będzie ostra jazda. Jesteście na kanale Kto Wygrał, więc sub łapka w górę i lecimy. Pamiętacie, jak przez lata wszyscy płakali, że Unia blokuje nam kasę z K P O? Mówili, że to przez jakąś praworządność, sędziów i resztę tej wiązanki. A potem, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, władzę przejmuje Donald Tusk i nagle buch, kasa płynie szerokim strumieniem. Przypadek? Czy też może nagle ta praworządność tak łatwo było przywrócić, że od razu powróciła wraz z Tuskiem? Nie chcę rozpowszechniać teorii spiskowych, ale wygląda to tak, jakby Ursula von der Leyen postawiła sprawę jasno. Chcecie pieniądze? To musicie mieć Tuska za premiera. Koniec kropka. I żeby było śmieszniej, ten cały plan odbudowy to gigantyczny kredyt, który my wszyscy będziemy spłacać przez dekady. Za co? Za fanaberię polityków.
Komisja Europejska i Ursula von der Leyen tak naprawdę powiedziała polskiemu społeczeństwu: pieniądze dostaniecie tylko, jeśli Tusk zostanie premierem. Elektorat obecnego rządu bardzo liczył na te środki, ale teraz został opluty, bo pieniądze poszły na zupełnie absurdalne cele, a nie strategiczne inwestycje, które były wcześniej obiecywane. I jeszcze jeden, najważniejszy szczegół, wstydliwy zarówno dla rządu Morawieckiego, jak i rządu Tuska. Ta manna z Brukseli jest sfinansowana ze wspólnego długu. Za te jachty, za, te, za ten klub swingersów, za te solaria, hotele na zapleczu kebaba, za to wszystko. Każdy Polak będzie płacił aż do dwa tysiące pięćdziesiątego ósmego roku i to jest w tej decyzji.
I co wy na to? Czy to jeszcze Unia Europejska, czy już jakiś syndykat, który instaluje posłusznych sobie zarządców w podległych prowincjach? Bo wygląda na to, że nasza suwerenność kończy się tam, gdzie zaczynają się interesy Brukseli i Berlina.
Kasa się zgadza, Niemcy zadowoleni, a Polak? Polak zapłaci. I to nie mało. Zadłużenie na głowę przekroczyło już trzydzieści sześć tysięcy złotych, a spłata tych wszystkich dobrodziejstw z K P O potrwa do dwa tysiące pięćdziesiątego ósmego roku. Wasze dzieci i wnuki będą spłacać ten cyrk. No dobra, ale skoro już bierzemy ten gigantyczny kredyt, to chociaż pójdzie na coś pożytecznego, prawda? Na drogi, szpitale, innowacje? Trzymajcie się mocno. Bryłka nazywa ten mechanizm wprost. To odwrócony Janosik. Janosik zabierał bogatym i dawał biednym. Rząd Tuska, realizując plan poprzedników, zadłuża biednych, czyli nas wszystkich, żeby dać bogatym i wpływowym, swoim ludziom. Przeciętny Kowalski ze swojej pensji, którą i tak zżera inflacja. To jest genialne w swojej prostocie. Zadłużyć cały naród na pokolenia, żeby obłowić jedną małą grupkę.
Grupa cwaniaków i osób zblatowanych politycznie zwększyło fajny, dobry biznes, za który zapłacić ma przeciętny Kowalski ze swojej średniej pensji, potem dzieci Kowalskiego, a na końcu wnuki Kowalskiego. I tak aż do dwa tysiące pięćdziesiątego ósmego roku. Przez nieodpowiedzialność polityków i zamknięcie gospodarki wielu polskich przedsiębiorców straciło dorobek życia. Musieli walczyć o każdy dzień przetrwania w pandemii. Tylko po to, żeby teraz rząd Tuska rozdawał na jachty i kluby swingerskie. Odwrócony Janosik.
Jeden rząd to zaplanował, a drugi z uśmiechem na ustach realizuje. Jeden narobił długów, a drugi teraz rozdaje tę kasę swoim. To nie jest spór PiS-P O, to jest teatr dla gojów, a za kulisami trwa balanga za wasze pieniądze. To jest ten słynny sukces i powrót do Europy, o którym trąbią w T V N-ie? Sukces dla kogo? Bo na pewno nie dla was. Artur Łącki. Według posłanki, najbogatszy poseł Platformy Obywatelskiej. Człowiek z branży hotelarskiej. I co? Ano, jego żona miała przytulić prawie milion złotych dotacji. A to nie koniec. Hotel Mościcki w Spale. Elegancki przybytek. Dostaje czterysta tysięcy. Kto siedzi w zarządzie spółki, która nim zarządza? Żona wicemarszałka Sejmu Włodzimierza Czarzastego z Lewicy.
Najbogatszy polski poseł Artur Łącki z Platformy Obywatelskiej. Jego żona pobrała blisko milion złotych dotacji. Żona senatora Beniamina Godyli kolejne pół miliona. Radny Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Michał Żurek kolejne pół miliona. A przypomnijmy, że jego partyjną przełożoną jest Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, która bezpośrednio odpowiada za K P O. czterysta tysięcy dla hotelu Mościcki w Spale, a w zarządzie żona wicemarszałka Czarzastego z Lewicy. Dalej. Magda Gessler, postać znana. Na swoją warszawską restaurację Fukiera kolejne blisko pół miliona. Czy naprawdę pieniądze z kredytu wszystkich obywateli, wszystkich Polaków powinny trafić do osób o takim statusie?
Prezes P Z P N Cezary Kulesza, odznaczony dopiero co przez prezydenta Andrzeja Dudę, za, uwaga, promowanie zdrowego stylu życia, kolejne blisko pół miliona na pięciogwiazdkowy hotel w samym centrum Białegostoku. I tak dalej, i tak dalej.
Czy to jest ta sprawiedliwość społeczna, o której tyle gadają? Oczywiście zaraz usłyszycie śpiewkę, że wszystko było legalnie, że były otwarte konkursy i przejrzyste procedury. Jasne. Tak samo jak legalne jest to, że prezesi spółek Skarbu Państwa zarabiają miliony. Legalne nie znaczy uczciwe. To jest system stworzony przez nich, dla nich. System, w którym zwykły przedsiębiorca musi wypełniać setki stron wniosków i modlić się o parę groszy, a żona posła dostaje milion na tacy. To jest właśnie ta zblatowana politycznie grupa cwaniaków. To są ci, którzy śmieją wam się w twarz, biorąc wasze przyszłe pieniądze. Ale hej, może te pieniądze idą przynajmniej na jakieś poważne, strategiczne inwestycje. Może budujemy drugą Dolinę Krzemową albo elektrownie atomowe? No, nie do końca. Pamiętacie, jak Bryłka mówiła o spłacaniu jachtów i klubów swingersów? To nie była tylko figura retoryczna, to jest sedno problemu. Kasa z K P O jest przepalana na projekty, które wołają o pomstę do nieba. Słyszeliście pewnie o klubie swingersów, ale czy słyszeliście o dofinansowaniu w wysokości trzydziestu tysięcy złotych na kurs choreografii scen intymnych w teatrze i filmie?
Inwestowanie w rozwój e, zawodowy i osobisty w celu przygotowania do studiów za granicą. Dokładnie tak, jak Państwo słyszycie. I na to piętnaście tysięcy złotych. Naprawdę, my mamy płacić za czyjś rozwój osobisty, żeby ktoś mógł wyjechać za granicę. Kolejny projekt. Twoje łzy są moimi. Bardzo ciekawy tytuł. Taki, że nie wiadomo, o co chodzi, ale udało się dostać. To jest, proszę Państwa, artbook trzydzieści tysięcy złotych. Dalej. Rozpoczęcie szkolenia zawodowego w kierunku koordynacji, konsultacji i choreografii scen intymnych w teatrze i filmie. trzydzieści tysięcy
Słyszycie to? Kraj zadłużony po uszy, inflacja szaleje, ludzie liczą każdy grosz, a rząd finansuje szkolenia z profesjonalnego macania się na scenie. Jeszcze raz, będziemy to spłacać do dwa tysiące pięćdziesiątego ósmego roku. Wasze dzieci, które będą zakuwać do matury, będą spłacać kredyt na to, żeby jakiś aktor wiedział, jak profesjonalnie złapać aktorkę za tyłek. To nie jest żart. Branża oczywiście będzie się bronić, że to standardy bezpieczeństwa i profesjonalizm. Ale czy to jest priorytet dla państwa, które ma gigantyczne problemy? A to tylko wierzchołek góry lodowej. Granty na rozwój osobisty, czyli darmowe wycieczki zagraniczne dla wybrańców? Są. Dofinansowania do niszowych, nikomu niepotrzebnych projektów? Jak najbardziej. Kasa płynie strumieniem na rzeczy, które nie przynoszą absolutnie żadnej wartości dla społeczeństwa, ale pozwalają napchać kieszenie odpowiednim ludziom. Myślicie, że to już koniec? Gdzie tam? Bryłka poszła o krok dalej i zasugerowała, że w tej całej układance jest jeszcze jeden, bardzo ważny gracz – Niemcy. Wskazała na konkretną postać i organizację.
Ryszard Galla, były poseł mniejszości niemieckiej. Okazuje się, że pan Galla zasiada w Radzie Fundacji, która została założona z inicjatywy niemieckiego rządu.
Wywoływać emocje. Dysponowaniem pieniędzy w województwie opolskim była organizacja pozarządowa, czyli Fundacja Rozwoju Śląska. Organizacja ta została założona z inicjatywy niemieckiego rządu, a przewodniczącym Rady Fundacji jest niejaki Ryszard Galla, były poseł mniejszości niemieckiej. Przez cały okres funkcjonowania fundacja dostała blisko siedemdziesiąt milionów złotych dofinansowań unijnych, a co roku przysługują jej także środki z polskich budżetów.
Oczywiście zaraz odezwą się głosy, że to tylko współpraca polsko-niemiecka i budowanie mostów. Ale kiedy rząd w Warszawie podejmuje decyzje, które są wprost korzystne dla Berlina, a szkodliwe dla Polski, i jednocześnie widzimy takie powiązania personalne, to zapala się czerwona lampka. Czy to przypadek, że rząd Tuska jest tak uległy wobec Brukseli, w której pierwsze skrzypce grają Niemcy? Czy to przypadek, że polska polityka wygląda, jakby była pisana w Berlinie? Bryłka stawia te pytania, a odpowiedź wydaje się oczywista. Mocne. I wiecie co? To właśnie dlatego to nagranie jest tak niewygodne. Bo to nie jest zwykła krytyka. To jest totalne podważenie fundamentów tej władzy. Pytanie brzmi, czy Polacy w końcu się obudzą? Czy pozwolą, żeby banda politycznych cwaniaków i ich zagranicznych mocodawców robiła z nimi co chce? Dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim myślicie. Czy Bryłka przesadziła? Czy może w końcu ktoś miał odwagę powiedzieć prawdę prosto w oczy? Jeśli uważacie, że takie tematy trzeba nagłaśniać, zostawcie łapę w górę. Subskrybujcie kanał Kto Wygrał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów, w których nie boję się mówić jak jest. Do następnego.